Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Cześć, nazywam się Johnny i jestem autorem serii Gothic w pigułce. Podczas tegorocznych targów WGW oraz PGA miałem okazję dogłębnie zapoznać się z nadchodzącą grą studia Piranha Bytes zatytułowaną Elex. Zagrałem i wypytałem twórców o możliwie jak najwięcej szczegółów, a swoje przemyślenia pragnę przekazać Wam. Witajcie w dość nietypowym, mocno przedpremierowym podglądzie. Po 17 latach tworzenia RPGów osadzonych w realiach fantasy, 27-osobowa ekipa Piranii wreszcie ma okazję stworzyć coś świeżego. Od 2 lat pracuje nad prawdopodobnie swoją największą i najbardziej rozbudowaną grą do tej pory, rozgrywającym się w zniszczonym świecie po uderzeniu tajemniczego meteorytu Elexem. Tytuł odnosi się do substancji, która pojawiła się na planecie Magalan po katastrofie. Uprzedzając pytania, upewniałem się i z oficjalnego źródła wiem, że wymowa tego słowa jest dowolna. Można mówić Elex, można też Ilex, jak komu wygodniej. Substancja ta ma naprawdę niezwykłe możliwości. Z jednej strony jest źródłem potężnej magii, z drugiej Elex może być spożywany przez ludzi, wzmacniając w ten sposób ich zdolności. Niestety bardzo uzależnia, a z czasem likwiduje uczucia zażywającego go człowieka. Ludzie, którzy przeżyli kataklizm, z czasem zaczęli odkrywać różne zastosowania Elexu. Berserkerzy znaleźli sposób na zamienienie go w manę, której użyli do odtworzenia fauny w zniszczonym świecie. Klerycy i albowie zaś postanowili wykorzystać Elex do napędzania technologii, produkując potężną, nowoczesną broń. Podczas gdy klerycy to wierni wyznawcy boga Kalan, uznający spożywanie Elexu za grzech, albowie przymusowo doprowadzają swoich członków do uzależnienia, wierząc, że brak emocji polepsza skupienie. W opozycji do wszystkich tych ugrupowań są wygnańcy, wyjęta spod prawa zbieranina ludzi starających się znaleźć w tym nowym świecie po katastrofie miejsce dla siebie. Szabrują oni relikty dawnej cywilizacji i okazjonalnie wchodzą w drogę pozostałym grupom. Nasz bohater to członek Albów, którego statek rozbija się gdzieś w górach. Wyrusza on w podróż po Magalanie, ale ponieważ nie ma przy sobie zapasu Elexu, zaczynają pojawiać się u niego emocje. Będzie miał imię, ale nie wiadomo jakie. Chyba największy nacisk będzie tutaj położony na relacje między nim a postaciami niezależnymi. Jeśli ktoś grał w Risen 3, to zapewne pamięta punkty duszy, które otrzymywało się za dobre uczynki oraz traciło za złe. W Elex ich miejsce zajmuje oziębłość. Z tego co rozumiem, złe postępowanie będzie nagradzać nas możliwością spożywania Elexu, a im więcej go spożyjemy, tym mniej emocji będziemy mieli, czyli będziemy bardziej oziębli. Ma to wpłynąć na to, jak odbierają nas inne postaci. Niektórym zapewne spodoba się zimny drań, inni będą woleli rozmawiać z bardziej empatycznym gościem. Podczas rozgrywki na ekranie wyświetlają się znane choćby z przygodówek Telltale napisy w stylu „Ta osoba zapamięta to, co powiedziałeś”. Twórcy zapewniają, że każda decyzja będzie miała mocny wpływ na postrzeganie bohatera przez każdą z czterech obecnych w grze społeczności. Będzie także opcja romansu. Z tego co się dowiedziałem, planowane są dwie panie, z którymi będziemy mogli wejść w bliższe relacje.
W czasie pierwszego ekranu wczytywania, zanim po raz pierwszy było mi dane zagrać w przygotowane demo, prezentujący grę Amadeus Weidman podkreślił, że jest ona trudna, o wiele bardziej wymagająca niż Risen 3. I faktycznie, rozgrywka rozpoczęła się w tunelu, a ja już walcząc z pierwszym szczuropodobnym potworem zobaczyłem, jak wielkie zmiany w systemie walki poczyniły piranie. W ostatnim Risenie każde zamachnięcie się mieczem wiązało się z przesunięciem się bohatera do przodu. Był on także przyciągany od przeciwnika do przeciwnika, bezproblemowo kontynuując zadawanie ciosów. Przypominało to trochę wygibasy Batmana z serii Arkham. W Elexie tego nie ma. Nawet jeśli dany przeciwnik jest wybrany jako nasz cel, nie zdołamy go trafić, jeśli stoi poza naszym zasięgiem. Ciosy mieczem zadawane są praktycznie w miejscu. Sposoby na skrócenie dystansu są dwa. Można albo się do niego doturlać, albo podlecieć przy pomocy jetpacka w górę i zaatakować, ale ta metoda daje przeciwnikom dość sporo czasu na ewentualny unik. Inną sprawą jest łączenie ciosów w kombinacje. W trzecim Risenie było to dziecinną igraszką, wystarczyło spamować lewy przycisk myszy. Elex wymaga nauczenia się rytmu walki. Tylko klikając w odpowiednim momencie zdołamy zasypać wroga gradem ciosów, a jeśli będziemy to robić dobrze, wypełni się pasek odblokowujący potężnego finishera. Gdy użyjemy go w odpowiednim momencie, nasz bohater skoczy na przeciwnika i powali go na ziemię. Jeśli się nie uda, zwyczajnie nie trafimy, wystawiając się na atak. Nawet po opanowaniu rytmu wyprowadzania ciosów nie możemy niestety spocząć na laurach, ponieważ ogranicza nas jeszcze pasek wytrzymałości. Inaczej niż w poprzednich grach studia, ma on tutaj naprawdę duży wpływ na przebieg walki i po jego wyczerpaniu lepiej się troszkę wycofać. Jakby tego było mało, jeśli zostaniemy trafieni przez wroga podczas wykonywania jakiejś czynności, takiej jak zadawanie ciosu czy choćby picie mikstury, animacja zostanie zwyczajnie przerwana. Nie ma taryfy ulgowej. Oprócz tego w grze pojawią się przeróżne inne bronie. Ja miałem okazję przetestować blaster, granatnik i wyrzutnie dziwacznych, antygrawitacyjnych kul. Amadeus podkreślił, że choć owszem są one bardzo potężne, amunicja do nich będzie bardzo rzadka i raczej nie istnieje opcja przejścia gry korzystając jedynie z broni palnej. Jeśli ktoś był na PGA i miał okazję grać, to zauważył pewnie, jak słabe jest na tę chwilę celowanie. Uspokajam, prace nad nim wciąż trwają i na premierę ma być o wiele lepiej. Rozmawiając z Amadeusem dowiedziałem się, że Piranie rozważają wprowadzenie do gry trybu skupionego na fabule, który znacznie ułatwiłby walkę, pozwalając niewprawionym graczom zagrać, wczuć się w historię i podejmować decyzje bez frustracji. Mam nadzieję, że pomysł przejdzie, bo sam pewnie bym z niego skorzystał, przychodząc grę po raz wtóry, chcąc po prostu sprawdzić, jak wygląda inne z wielu dostępnych w grze zakończeń. Warto przyjrzeć się wspomnianemu już jetpackowi. Aktywujemy go, wciskając klawisz spoku, będąc w powietrzu. Wymaga to nieco wyczucia, ale gdy już opanujemy sterowanie, plecak rakietowy okazuje się świetnym sposobem na eksplorowanie świata. W demie jedno przytrzymanie spacji wyniosło mnie na jakieś 20-30 metrów w górę, po czym skończyło się paliwo, spadłem i umarłem.
Bardziej wprawni gracze na pewno będą mieli z niego więcej pożytku, bo oprócz posyłania bohatera w górę, jetpack potrafi także spowalniać opadanie. Zapytany o genezę plecaka, Amadeus opowiedział mi, że w Gothicach i Risenach gracze i tak wchodzili w każdy możliwy zakamarek świata, wykorzystując różne triki i błędy, więc tym razem twórcy postanowili najzwyczajniej w świecie umożliwić im to od początku. To oznacza także, że świat został zaprojektowany zupełnie inaczej niż w poprzednich grach studia. Jest tutaj znacznie więcej wielopiętrowych budynków, a wszelkie przeszkody terenowe są o wiele bardziej majestatyczne i malownicze niż choćby w Risenie, bo dzięki jetpackowi nie będą stanowić problemu dla bohatera. Gra sporo na tym zyskuje, bo widoki są niesamowite. Gracze lubujący się w wyszukiwaniu skarbów będą w niebo wzięci. W świecie poukrywane będą różne kolekcjonerskie przedmioty, a nawet pozornie niewarte uwagi budynki w dziczy mogą skrywać sejf z drogocennymi znajdźkami. Nie otworzymy go jednak bez kodu, który będziemy musieli namierzyć gdzieś w okolicy. Tu znowu przyda się jetpack. Magalan jest wedle zapewnień 1,5 raza większy niż świat z Gothic 3. Wypełniają go lasy, równiny, ośnieżone góry, bagna, podziemia, wybrzeże czy obszar wulkaniczny. Świat będzie z jednej strony ograniczony górami, a z drugiej oceanem, ale nie będzie w nim żadnych dodatkowych barier. Nic nie będzie więc stało na przeszkodzie, by już na początku gry pobiec do któregoś ze wspomnianych wcześniej odległych obszarów, choć znajdujące się po drodze potężne, zmutowane potwory na pewno nie ułatwią tego zadania. Nie będzie także ekranów ładowania w trakcie gry. Podczas rozgrywki natkniemy się na 4 naprawdę duże miasta. Widziałem tylko jedno z nich i to przez krótką chwilę, ale wydaje się, że było większe niż jakiekolwiek stworzone dotąd przez Piranha Bytes. Tak wielki świat to coś, co Piranie zrobiły tylko raz, w koszmarnie tnącym się i zabagowanym na premierę Gothicu 3. Zarówno późniejsze Riseny, jak i Elex działają na tym samym, choć oczywiście znacznie ulepszonym silniku, ale najnowsza gra będzie pierwszą, która zostanie wydana na PC-ty i konsole obecnej generacji. Podobno to właśnie konieczność wspierania PS3 i Xboxa 360 sprawiła, że świat Risena 3 był podzielony na wyspy. Po dwukrotnym przejściu wersji pre-alpha jestem dobrej myśli. Gra nie powalała płynnością, ale składa się na to pewnie kilka czynników, takich jak brak optymalizacji, niewystarczająco dobry targowy sprzęt, czy chociażby fakt, że grałem na monitorze 21:9 w pełnej rozdzielczości. Wierzę, że przez te kolejne 7-8 miesięcy, które pozostały do premiery, sporo się w tej materii polepszy. Od strony scenariusza gra jest już gotowa. Pozostało dopracować wizualia, poprawić usterki, dodać brakujące funkcje, jak choćby otwieranie zamków i przygotować grę do premiery na PC-tach, PS4 i Xboxie One. Czasu jest chyba sporo, bo gra ma się ukazać w sklepach dopiero na początku lata 2017. O tym, że Elex dostanie polskie napisy, wiedzieliśmy już od dawna, ale jeszcze podczas WGW oficjalnym stanowiskiem w sprawie polskiego dubbingu było: bardzo byśmy chcieli, ale nie wiadomo, czy się uda. Tydzień później na PGA Amadeus z pewnością w głosie mówił, że dubbing będzie. Miejmy więc nadzieję, że się nie mylił, bo gry Piranha Bytes praktycznie zawsze zyskują na naszym rodzimym dublażu.
Wierzę w Elexa, bo widziałem, z jakim zapałem wypowiadają się o nim twórcy i sam poczułem ten dreszczyk emocji, grając w jego wczesną wersję. Żywy świat, wreszcie jakieś interesujące nowości, możliwość nieskrępowanej eksploracji to są rzeczy, których potrzebuje gra RPG. Wydawca THQ Nordic wykonuje świetną robotę, wożąc grę po całym świecie i robiąc porządny PR. Tego Piraniom zdecydowanie brakowało. Jako fan wszystkich dotychczasowych gier Piranha Bytes nie mogę się doczekać lata. Mam nadzieję, że będzie warto.